Cześć. Przejdziemy sobie przez cały e, informator maturalny, ten do dwa tysiące dwudziestego piątego, e, z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zadanie zadaniu, w sensie jedno zadanie na, na odcinek, mm, ale w takim ujęciu bardzo dokładnym, no nie, co, skąd się bierze, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej, e, w sensie tak bardzo, bardzo, bardzo na podstawach, no nie, czyli nie, że nawet nie, że będziemy brać jakieś wzory, znaczy czasem wiadomo, że te wzory weźmiemy, no bo czasem się przydadzą, ale raczej tylko w takim kontekście, że na przykład dlaczego jedynkę możemy, tak jak tutaj trzeba będzie zapisać jako jakiś tam ułamek konkretny i dlaczego, no i po co tutaj zrobić, więc jeśli ktoś gdzieś tam aż tak nie potrzebuje, no to wiadomo, odcinki takie bardziej, że tylko wzór i skąd, co, dlaczego będą po prostu w inne dni. Więc tak, zaczynając od tego pierwszego, mamy obliczyć wartość wyrażenia. No i tutaj teoretycznie mamy jakieś tam podstawowe działania, że mamy liczby, odejmowanie, dzielenie, mnożenia chwilowo nie, ale jako że dzielenie to mnożenie przez odwrotność, no to to, to będziemy też mieli to, to mnożenie. No i teraz tak, pierwsze co robimy, no to rozwiązujemy tę tą część, która jest w nawiasach. Tutaj, jeśli pomiędzy nawiasami, zresztą inaczej, jeśli mamy nawiasy, które są równorzędne, czyli na przykład tu mamy, tu się otwiera, tu się zamyka, tu się otwiera, tu się zamyka, to możemy je robić jednocześnie. Gdybyśmy mieli taki nawias na zasadzie, że mamy nawias, drugi nawias się otwiera, mamy dwa minus siedem, zamykamy nawias minus sześć i zamykamy, no to technicznie rzecz biorąc najpierw robimy ten, który jest bardziej, bardziej w środku, chociaż niekoniecznie, nie zawsze to będzie tak, że to będzie miało znaczenie, w tym przykładzie akurat yy, niespecjalnie to by miało znaczenie, chociaż wiadomo, no ciężko zrobić yy, wcześniej to, no nie? Mm, ale no może być tak, że o, inaczej, gdybyśmy mieli na przykład razy trzy i minus sześć, no to już nie możemy tego najpierw zrobić, bo tutaj też jest mnożenie, więc musimy najpierw to mnożenie z tym nawiasem wykonać. Ale tutaj mamy jakby nawias w środku, na zewnątrz, jakby takie stopniowanie powiedzmy tych nawiasów, a tutaj mamy dwa nawiasy obok siebie, więc one, one są jakby równorzędne względem siebie, więc możemy jednocześnie jedno i drugie, jedną i drugą część rozwiązywać. I teraz tak, żeby móc odjąć od siebie, zresztą ja może tak najpierw sam ten środek, no nie, czyli to jeden minus jeden przez dwa tysiące dwadzieścia pięć, wytłumaczę. Żeby móc odjąć od liczby ułamek, no to musimy sobie sprowadzić do wspólnego mianownika. Jeśli macie same liczby, to to jest trochę prostsze, ale prostsze, jeśli albo zapamiętacie, że tak się po prostu robi, albo, albo będziecie wiedzieli, z czego to wynika. No i już mówię, z czego to wynika. Może wezmę na chwilę jeszcze pod spodem trochę taki prostszy przykład, czyli gdybyśmy chcieli od jedynki odjąć na przykład trzy ósme.
No i tutaj może się posłużę takim klasycznym e, przykładem takim, że tam się gdzieś robi z tym, z tą pizzą albo jakimś innym, e, innym ciastem. E, czyli tak, mamy pizzę, no nie? To jest jedna cała pizza, czyli to jest ta jedynka. I teraz tak, chcemy zabrać z niej powiedzmy trzy kawałki, nie? Tylko żeby móc zabrać z niej trzy kawałki, to musimy mieć tą pizzę pociętą. No i jeśli my ją potniemy, o, niech będzie, o, niech będzie tak. A, nie będzie tak, dobra, to nie ważne. Eee, no dobra, to już zrobię sam tę linię. Dobra, czyli jeśli my ją potniemy na osiem kawałków, bo chcemy zabrać trzy kawałki, jakby trzy ósme, no nie? Czyli w pewnym sensie trzy kawałki z ośmiu, ee, które tworzą całość. Więc jeśli potniemy ją na te osiem części, to sam fakt pocięcia nie zmienia faktu, że dalej to jest jedna cała pizza, no nie? Czyli my mamy całą pizzę, ale pociętą na osiem kawałków, czyli to znaczy, że jedynkę, jeśli ją potniemy na osiem oczywiście, jeśli ją potniemy na cztery, to ten sam schemat, ale więc jedynkę możemy zapisać po prostu jako osiem kawałków z ośmiu, na które jest pocięta pizza, czyli że dalej w pudełku, powiedzmy, że tu jest pudełko pizzy, dalej w pudełku znajduje się osiem kawałków, z których składała się cała pizza, no nie? I analogicznie, gdybyśmy potrzebowali, no i ten wspólny mianownik, dlatego podzieliliśmy na osiem, no bo tutaj mamy ósemkę, chcemy te trzy ósme odjąć, czyli tak jakby zabrać trzy kawałki z ośmiu, na które została pocięta pizza. I analogicznie, gdybyśmy mieli tych kawałków pięć, chcieli na pięć pociąć, no to po prostu rozdzielamy sobie na pięć, no wiadomo, to nie będzie idealnie, więc to jest średni przykład, no ale niech będzie. Więc jedna cała pizza to jest pięć kawałków, więc to jest to samo, że w pudełku znajduje się pięć kawałków z pięciu, na które została pocięta ta pizza. I analogicznie będzie z dwoma pizzami, no nie? Czyli jeśli mamy dwie pizze, to każda jedna, czyli gdybyśmy mieli całą dwójkę, to każda jedna z tych pizz została pocięta na osiem kawałków. No, bo chcemy, żeby one były równe, wiadomo, nie? I skoro osiem kawałków, to znaczy, że dwie pizze to jest szesnaście kawałków z ośmiu, które znajdują się w każdym pojedynczym pudełku. No, każda pizza jest pocięta na osiem, nie? Więc analogicznie rzecz ujmując, jeśli chcemy sprowadzać liczbę całkowitą na e, wspólny mianownik, to po prostu w mianowniku piszemy sobie tą liczbę, która nas interesuje, czyli tu i tu na przykład jest ósemka, a w liczniku piszemy jakby liczbę, e, tą ósemkę mnożymy przez liczbę, którą zamieniamy, no nie? Czyli w przypadku jedynki mamy w mianowniku osiem, a na górze mamy jakby jeden razy osiem, a w przypadku dwójki mamy w mianowniku osiem, a na górze mamy dwa razy osiem, czyli mamy to szesnaście. I tak samo było dla trójki, piątki, dziesiątki i tak dalej, i tak dalej, czyli w mianowniku piszemy tą liczbę, którą chcemy mieć, czyli w tym wypadku byłoby to dwa tysiące dwadzieścia pięć, a w liczniku liczba całkowita razy ten mianownik, no u nas to akurat jedynka. Yy, czyli mamy tak, no ja to może teraz przesunę.
Czyli mamy tak, my chcemy jedyn-, od jedynki odjąć jedną, jeden przez dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli jedynkę na wspólny mianownik mamy to dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i tutaj ta jedynka zostaje. A tutaj, skoro była jedna całość, czyli cała pizza, to sam fakt pokrojenia tej pizzy sprawia tylko tyle, że dalej mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć kawałków z dwóch tysięcy dwudziestu pięciu kawałków, na które podzieliliśmy. W pewnych właśnie kon-, e, sytuacjach można uznać, że ta kreska ułamkowa, poza tym, że to jest dzielenie, to można uznać, że to jest jakby litera Z, czyli dwa tysiące dwadzieścia pięć kawałków z dwóch tysięcy dwudziestu pięciu kawałków, na które jest podzielona jedna całość. No i my z tych dwóch tysięcy dwudziestu pięciu kawałków odejmujemy, zabieramy jeden kawałek, nie wiem, chcemy go zjeść czy komuś dać, no to zostaje nam w pudełku dwa tysiące dwadzieścia cztery kawałki z dwóch tysięcy dwudziestu pięciu, które były w tym pudełku. I to jest jakby wynik tej pierwszej części. I analogicznie robimy sobie z tą drugą. No a tutaj policzymy sobie tak na razie to jedno i drugie osobno trochę, czyli mamy jeden minus dwa tysiące dwadzieścia pięć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tutaj ta pizza jest podzielona, no bo mianownik to jest na ile jest podzielona, czyli na dwa tysiące dwadzieścia cztery kawałki, czyli znowu jeden razy dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery i odjąć od tego dwa tysiące dwadzieścia pięć kawałków z dwa tysiące dwudziestu czterech. I to można rozumieć choćby w ten sposób, że mamy jedną pizzę, którą podzieliliśmy na dwa tysiące dwadzieścia pięć kawałków, a osób do podziału, to znaczy osób, które chcą sobie wziąć te kawałki z dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc jak my od, z tych dwóch tysięcy dwudziestu czterech kawałków chcielibyśmy zabrać dwa tysiące dwadzieścia pięć, to braknie, no i ten minus oznacza ten, no nie? Czyli jak od mniejszej liczby odejmujemy większą, to możemy rozumieć, że będziemy na minusie, no bo nam braknie czegoś, no nie? E, czyli braknie nam jednego kawałka, e, czyli dla jednej osoby braknie nam kawałka z tych dwóch tysięcy dwudziestu czterech, e, na które jest podzielona pizza, czyli musielibyśmy albo inaczej ją podzielić, albo skądś wziąć jeszcze jeden kawałek. I to są wyniki tych dwóch nawiasów, więc teraz mamy tak. Przed nawiasem było dwa tysiące dwadzieścia cztery, podzielić i w pierwszym nawiasie wynik pierwszego nawiasu to jest to dwa tysiące dwadzieścia cztery podzielone na dwa tysiące dwadzieścia pięć. I potem mamy minus i wynik drugiego nawiasu to minus jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i podzielone na jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ok. Mm. Teraz mamy dzielenie, no bo znowu e, nawiasów w pewnym sensie już się już pozbyliśmy, w sensie tutaj już całkowicie mogłoby nie być tego nawiasu. Tutaj, żeby się go pozbyć, to jeszcze trzeba by coś zrobić z tym minusem i z tym minusem, który mamy przed nawiasem, ale jako działań w tych nawiasach osobno, no to, to już je wykonaliśmy. Więc teraz zgodnie z kolejnością wykonywania działań, no najpierw mamy mnożenie albo dzielenie przed odejmowaniem czy dodawaniem, nie? Więc jeśli tu mamy odejmowanie, to odejmowanie rozdziela nam tą część i rozdziela nam tą część. I tu mamy dzielenie, więc to wykonujemy jako pierwsze, no i jednocześnie możemy wykonać to jako drugie, chociaż jeśli i tak będzie chyba trochę prościej, żeby potem nie mieć problemu ze znakami, to można się od razu właśnie pozbyć tego minusa, czyli opuścić ten nawias, jeden i drugi. I teraz tak, jeśli mamy mnożenie albo dzielenie, ale przez ułamek, czyli tutaj nie ma w nawiasie dodawania odejmowania, to możemy po prostu opuścić ten nawias, czyli mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery podzielić przez dwa tysiące dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Gdyby to było w nawiasie dodawania odejmowania, no to trzeba by to trochę inaczej zrobić, e, dlatego że jak mamy na przykład coś takiego, że trzy razy pięć drugich w nawiasie, no to trzy razy pięć drugich, to to jest to samo co trzy razy pięć drugich bez nawiasu, bo jeśli mnożymy liczbę z ułamkiem, to mnoży się ją tylko z licznikiem, albo można zapisać, że trójka to trzy pierwsze. I tak samo tu trzy pierwsze, nie? Więc mnożymy górę z górą, dół z dołem, więc to nie ma znaczenia, czy zrobimy to z nawiasem, czy bez nawiasu. Ale przy odejmowaniu albo dodawaniu już jest różnica, czy zrobimy trzy razy pięć minus dwa, czy zrobimy trzy razy pięć minus dwa. Jakby to już nie jest sobie równe, ponieważ pierwsze jest mnożenie, ale jeśli mamy nawias, no to najpierw w nawiasie wykonujemy. Jak wykonamy w nawiasie, to mamy pięć odjąć dwa, czyli trzy razy trzy, to nam da dziewięć. A tutaj najpierw jest mnożenie, bo nie ma nawiasu, czyli mamy trzy razy pięć, piętnaście minus dwa, czyli to jest trzynaście. No i to widzimy, że te wyniki nie są takie, takie same. Tu zresztą moglibyśmy nawet sobie tą dwój, piątkę podzielić najpierw przez dwa, jako że jest w nawiasie, i wtedy mielibyśmy dwa i pół. I trzy razy dwa i pół to jest siedem i pół, a tutaj możemy trzy razy pięć, piętnaście i podzielone na dwa to dalej siedem i pół, więc tutaj widzimy, że to jest to samo. Więc przy mnożeniu, dzieleniu, wiadomo, jeśli mamy w środku też mnożenie, dzielenie, to to nie ma znaczenia, a jeśli mamy odejmowanie, dodawanie, to już ma znaczenie, więc najpierw musimy sobie albo to zrobić, albo tak jak gdzieś mamy w wyrażeniach algebraicznych pomnożyć z jednym i z drugim. Bo skoro mnożymy tak jakby wynik, to tutaj też moglibyśmy pomnożyć pierwsze i drugie, czyli zrobić trzy razy pięć i odjąć trzy razy dwa i wtedy ten wynik się będzie zgadzał, bo będzie piętnaście minus sześć, czyli dziewiątka. Mm.
No i wracając, to tak, tu mamy dwa minusy i dwa minusy przy mnożeniu, bo w domyśle jeśli przed nawiasem nie ma niczego, to w domyśle mamy przed nawiasem minus jedynkę. No akurat jeśli jest minus, jeśli jest plus, no to plus jedynkę, czyli minus jeden razy ten nawias. No i przy mnożeniu dwa minusy dają, dają plus, czyli tu mamy wtedy plus, no i jeden razy cokolwiek to to samo, czyli jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i podzielić przez jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mm, ok. No i teraz tak. Mamy dzielenie i dzielenie to mnożenie przez odwrotność, czyli jeśli dzielimy sobie przez ułamek, no to musimy to odwrócić, czyli mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale obracamy tylko ten licz, tą część, która jest po znaku dzielenia, czyli zamieniamy dzielenie na mnożenie, czyli razy, i tu obracamy, zamieniamy górę z dołem, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, no właśnie, przez dwa tysiące dwadzieścia cztery i plus jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. I tutaj też dzielenie zamieniamy na mnożenie, czyli to, co jest po symbolu mnożenia, e, dzielenia, zamieniamy e, górę z dołem, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery przez jeden. I tak, tutaj jeśli znowu chcemy mieć to, no bo zasadniczo jest tak, że jeśli mnożycie liczbę razy ułamek, to wystarczy liczbę z licznikiem pomnożyć, ale możecie też, jeśli tak jest Wam wygodniej, dopisać sobie jedynkę w mianowniku. No bo dwa tysiące dwadzieścia, bo kreska ułamkowa to dzielenie, więc jeśli dwa tysiące dwadzieścia cztery podzielicie przez jeden, to dalej będziecie mieli to samo, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery. E, więc jeśli komuś tak jest łatwiej, to zawsze może sobie, jeśli ma ułamek w mianowniku, dopisać jedynkę. E, no i tu mamy razy. No i przy mnożeniu, skoro kreska ułamkowa to jest dzielenie, to możemy sobie też skracać licznik z mianownikiem, jeśli jest taki sam, albo jeśli się po prostu dzieli przez taką samą liczbę. No i tutaj dwa tysiące dwadzieścia cztery, no bo moglibyśmy to też, jeśli komuś tak jest wygodniej, zapisać na jednej kresce ułamkowej, jeśli już mamy mnożenie, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery razy dwa tysiące dwadzieścia pięć podzielone przez jeden razy dwa tysiące dwadzieścia cztery. I analogicznie plus tutaj jeden razy dwa tysiące dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dwadzieścia cztery razy jeden. No i mamy na jednej kresce, więc możemy to skrócić. Tu się całkowicie skraca do jedynek, więc mamy jeden razy dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli dwa tysiące dwadzieścia pięć przez jeden razy jeden, czyli przez jeden. Tu też nam się skrócą do jedynki i do jedynki, czyli mamy jeden przez jeden, więc mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć plus jeden, to nam daje dwa tysiące dwadzieścia sześć, więc mamy odpowiedź D. No i tu jeszcze na chwilę wracając, to też się zgadza, że tu wyszła jedynka, z tego względu, że tu mieliśmy na początku dzielenie i jeśli dzielimy to samo przez to samo, to zawsze powinna nam wyjść jedynka, więc tutaj też widać, że to mnożenie, dzielenie jako mnożenie przez odwrotność działa, no bo mamy, dzielimy to samo przez to samo, więc jak odwrócimy, mnożymy i mamy wynik. To dzisiaj tyle.